Cześć, z tej strony Miłosz i witam Was na kanale Perfumolog, czyli miejscu, gdzie jak co tydzień rozmawiamy o perfumach. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, naciśnij proszę przycisk subskrybuj, pomaga mi to rozwijać kanał, Ty z kolei dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi publikacjami. Chciałbym Was również zachęcić do zapoznania się z ofertą sklepu zapachniści kropka p l, który jest partnerem mojego kanału. Sklep ten posiada w swojej ofercie naprawdę spory wybór perfum, również niszowych czy takich, które są raczej ciężko dostępne w postaci odlewek, dekantów czy niepełnych flakonów. Jest to więc miejsce, które w szczególności przypadnie do gustu osobom, które chciałyby poznać jakiś zapach bez konieczności nabywania pełnego flakonu. Link do sklepu zostawię Wam w opisie pod filmem. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o perfumach, które moim zdaniem są niedoceniane. Co przez to rozumiem? Przedstawię Wam kilka zapachów, które w moim odczuciu kiedyś były znacznie bardziej popularne, a wraz z upływem czasu o nich zapomniano. Ale nie tylko, ponieważ postaram się również pokazać kilka pachnideł, o których w perfumowej społeczności jest stosunkowo cicho, a moim zdaniem zasługują na znacznie większą uwagę. Kolejność jest przypadkowa i zaczniemy sobie od perfum Givenchy Xeryus Rouge. Poznałem je stosunkowo niedawno, nie mogąc się nadziwić, dlaczego tak długo odkładałem testy, yy, zamówienie próbki, ponieważ naprawdę uważam, że są to genialne perfumy. Te perfumy powstały w połowie lat dziewięćdziesiątych i wydaje mi się, że zdecydowanie bardziej znane są e, przez osoby, które przez dłuższy czas interesują się olfaktorycznym światem, natomiast młodsze osoby e, lub takie, które stosunkowo niedawno zainteresowały się naszym hobby, mogły na nie po prostu nie trafić. Dlaczego? Dlatego, że nie wydaje mi się, aby one były eksponowane w perfumeriach stacjonarnych. Nie przypominam sobie, abym kiedykolwiek widział tak charakterystyczny flakon, jakim jest Xeryus Rouge w jakiejkolwiek perfumerii stacjonarnej, a bardzo szkoda, ponieważ zapach ten ma naprawdę wiele do zaoferowania. Wiecie, jak to jest z perfumami z lat dziewięćdziesiątych? Często one są tak nasycone składnikami, że gdy otworzymy fragrantikę, to widzimy trzydzieści akordów, z czego wyczuwamy powiedzmy pięć. Natomiast tutaj sprawa wygląda całkowicie inaczej. Lista nut nie jest zbyt długa, ale co ciekawe, większość z nut, które są podawane chociażby na fragrantice, można wyczuć w kompozycji. I może powinienem zacząć od tego, że jest to zapach słodki, ale nie otulający. Słodycz miesza się z pikanterią, z ostrością i sam skład również jest bardzo ciekawy i możemy tutaj znaleźć nuty, które nieczęsto pojawiają się w innych perfumach. Tak więc w otwarciu mamy do czynienia z pomarańczą w towarzystwie kaktusa i kaktus ten jest naprawdę mocno wyczuwalny. Ale mamy również zielony pierwiastek. W składzie wymieniony jest estragon, który jest ziołem używanym jako przyprawa. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Czasem możemy również wyczuć geranium oraz coś, co dodaje całej kompozycji pikanterii, ostrości i mówię tutaj o papryczce pimento. Jest ona wyczuwalna naprawdę mocno I to jest coś bardzo ciekawego. Perfumy są słodkie, ale jednocześnie pikantne. Jest to bardzo ciekawe połączenie. Ja chyba nigdy nie znałem podobnych perfum. Baza z kolei to piżmo wraz z drzewem sandałowym. To, co najbardziej mnie ujęło w tych perfumach, to fakt, że one naprawdę żyją na skórze i mocno ewoluują. Pomimo tego, że jest to zapach z lat dziewięćdziesiątych, to w żadnym wypadku nie uważam, że jest przestarzały. To jest taka męska klasyka, która równie dobrze będzie pachnieć za dziesięć lat. I uważam, że perfumy te świetnie sprawdziłyby się jako zapach sygnatura dla osoby powyżej trzydziestego roku życia. Kolejne perfumy to Jean Paul Gaultier Le Beau. Wydaje mi się, że spośród wszystkich tak zwanych marynarzyków e, o bardzo charakterystycznym kształcie, perfumy te chyba są najrzadziej omawiane. To, co mnie zainteresowało w tej kompozycji najbardziej, to fakt, iż została stworzona przez dwóch genialnych perfumiarzy i mówię tutaj oczywiście o Quentinie Bichu oraz Sonii Constant. Co więcej, perfumy te zostały stworzone z trzech tylko składników, co jeszcze bardziej rozbudziło moją ciekawość. A składnikami jest bergamotka, kokos oraz fasola tonka. Jest to kompozycja prosta, przez większość czasu dominuje kokos, który z czasem staje się trochę waniliowy i przypuszczam, że fasola tonka jest tym składnikiem, który za to odpowiada. Natomiast początek jest troszeczkę bardziej świeży za sprawą wspomnianej bergamotki. Na Fragrantice widziałem, że wiele osób pisze, iż perfumy te są sztuczne, syntetyczne, natomiast ja powiem tak, nie jest to może mistrz naturalności, ale samo obcowanie z kompozycją jest bardzo przyjemne. Ja czerpię dużo radości używając tych perfum, dlatego też uważam, że warto je poznać, tym bardziej dlatego, że nie ma w męskim mainstreamie zbyt wielu pachnideł z dominującą nutą kokosa. Pomimo tego, że perfumy te są słodkie, to mi kojarzą się z wakacjami, z pitymi drinkami, z Malibu, dlatego też uważam, że jest to naprawdę fajna odmiana od typowo e, cytrusowych czy wodnych perfum letnich. Jeżeli jeszcze nie znacie, to zachęcam, sprawdźcie. Kolejny zapach, o którym nieczęsto słyszę w perfumowej społeczności, to Prada Amber Pour Homme. Prada posiada kilka naprawdę dobrych linii zapachowych, natomiast wydaje mi się, że perfumy z dopiskiem Amber Pour Homme są już trochę zapomniane. Moim zdaniem niesłusznie. Są to jedne z najlepszych perfum biurowych i skład jest długi, ale moim zdaniem nie ma sensu się na nim skupiać, ponieważ perfumy te pachną jak mydło. Naprawdę, jest to jeden z najbardziej mydlanych zapachów, jakie znam. Tak więc jeżeli jesteście fanami mydlanych nut w perfumach, to jest to coś, co musicie wręcz poznać. Mamy tutaj lekki, drzewny akcent, baza jest troszeczkę bardziej słodka za sprawą tonki oraz drzewa sandałowego, ale od samego początku do końca jest to takie przyjemne mydełko, które lekko ewoluuje, ale naprawdę noszenie tych perfum daje dużo radości. Ta kompozycja to synonim czystości. Mamy tutaj ogromną dawkę czystego piżma, neroli. Uważam, że to świetne, niedoceniane pachnidło. Ostatnio usłyszałem pogłoski na YouTubie, na niektórych kanałach możemy zaobserwować, że że perfumy te mają zostać wycofane. Nie wiem, czy jest to prawda, natomiast wydaje mi się, że faktycznie dostępność tych perfum trochę spadła, dlatego że też jeżeli chcielibyście poznać perfumy, które pachną jak mydło, jak, nie wiem, osoba, która świeżo wyszła spod prysznica, jeżeli chcecie świetne perfumy biurowe, to powinniście je poznać. Kolejne perfumy, o których chciałbym Wam opowiedzieć, to Bvlgari Aqva Pour Homme Marine. Nie jest to może skomplikowany zapach, ponieważ mamy tutaj grejpfrutowo-wodne otwarcie wraz z wodorostami, nie w takim stopniu jak pierwsze Bvlgari Aqva Pour Homme bez dopisku Marine. Natomiast te perfumy również są o tematyce marynistycznej. Co więc takiego ciekawego w tej kompozycji? Na różnych perfumowych stronach czasami można natknąć się na pytania osób, które szukają zapachów, które są letnie, ale przy tym trwałe. I właśnie to jest ogromnym atutem omawianych perfum. Jeżeli lubicie perfumy typowo morskie, musicie sprawdzić to pachnidło. Jest to jeden z niewielu zapachów, który nawet podczas upalnego lata utrzymuje się na mojej skórze przez osiem godzin, yy, przez pięć wyraźnie projektuje. Naprawdę, jak na letni zapach, typowo letni, perfumy te są genialne, biorąc pod uwagę parametry. Dodatkowym atutem jest to, że zapach ma już swoje lata, więc możecie go nabyć w bardzo dobrej cenie. Jeżeli szukacie trwałych letnich perfum, polecam. Kolejne perfumy to L'Erbolario Ginepro Nero. L'Erbolario to włoska marka, która u nas jest raczej nieznana. O Ginepro Nero nagrałem już kiedyś recenzję, jeżeli jeszcze jej nie widzieliście, sprawdźcie sami. Duże podobieństwo do Terre d'Hermès sprawia, że perfumy te są naprawdę genialne. W żadnym wypadku nie jest to klon. Bardziej powiedziałbym, że można opisać Ginepro Nero jako odmłodzoną, bardziej radosną wersję perfum od Hermesa. Wyobraźcie sobie perfumy pełne gorzkich cytrusów, podobne do Terre d'Hermès, gdzie zamiast pieprzu mamy jagody jałowca, a wetyweria jest pozbawiona tych trochę brudnych, ziemnych nut, natomiast jest bardziej radosna. I tak właśnie pachnie Ginepro Nero. Jest to kompozycja, gdzie główne skrzypce gra jałowiec oraz wetyweria. Są to perfumy podobne do Terre d'Hermès, ale wyraźnie bardziej młodzieżowe, radośniejsze. Jeżeli lubicie Hermesa, ale wydaje się Wam zbyt dojrzały, albo otoczenie na niego źle reaguje, to musicie sprawdzić pachnidło od L'Erbolario. Kolejne perfumy to chyba moje największe tegoroczne odkrycie i mówię tutaj o Phaedon Tabac Rouge. Perfumy te poznałem dzięki Anecie, którą mogliście zobaczyć w moim poprzednim odcinku. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, kliknijcie w link powyżej. A wracając do samego zapachu, to myślę, że najlepszą rekomendacją do poznania tych perfum e, będzie fakt, iż są to perfumy bardzo podobne do Tom Ford Tobacco Vanille. I naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego nikt o nich nie mówi. Jest to genialne pachnidło, jak sama nazwa wskazuje, typowo tytoniowe, I jakbym mógł je określić? Jeżeli miałbym go porównać do Tobacco Vanille, to wyobraźcie sobie, że w Tobacco Vanille wyjmujemy wanilię, która jest mocno wyczuwalna, a zamiast wanilii dajemy miód. I tak właśnie pachnie Tabac Rouge. Są to perfumy typowo tytoniowe, przyprawowe. Mamy tutaj również mocną nutę cynamonu, ale oprócz tytoniu głównym akordem jest miód. I muszę przyznać, że ja czasami mam problem z miodem w perfumach, ponieważ podany w zbyt słodki sposób mnie drażni. Natomiast tutaj, pomimo tego, że jest wyczuwalny od samego początku do końca, to nie jest drażniący. W żadnym wypadku nie nazwałbym go ulepnym. Dlatego też, jeżeli lubicie tytoń w perfumach albo szukacie czegoś podobnego do Tobacco Vanille, to wręcz musicie poznać tą kompozycję. Nie mam pojęcia, dlaczego jest o niej tak cicho, nikt o niej nie mówi. Nie są to tanie perfumy, ponieważ za pięćdziesiąt mililitrów musimy zapłacić chyba czterysta złotych, ale mimo wszystko jest to mniej niż cena Tobacco Vanille. Myślę, że te perfumy kosztują coś w granicach siedmiuset złotych i wcale nie powiedziałbym, że Tabac Rouge jest pachnidłem gorszym. Kolejne perfumy to Givenchy Gentleman Only. Chyba nigdy nie natknąłem się na recenzję tego pachnidła na YouTubie. Uważam, że są to perfumy totalnie zapomniane, nikt o nich nie mówi, a moim zdaniem jest to jedno z najlepszych pachnideł z przeznaczeniem do biura lub dla osób, które chcą pachnieć dobrze, z klasą, ale przy tym subtelnie i w taki sposób, aby nie narzucać się otoczeniu. Myślę, że jest sporo osób, które chcą pachnieć dyskretnie, z klasą, bez konieczności zaznaczania swojej obecności na dwa kilometry i właśnie dla takich osób jest stworzony ten zapach. Mamy tutaj sporą dawkę różowego pieprzu, wetywerii, nut drzewnych i bardzo delikatnego kadzidła. Jeżeli jesteś osobą, która szuka uniwersalnych perfum, którymi nie pachnie pół miasta, to z pewnością docenisz Givenchy Gentleman Only. Kolejne perfumy to Echt Kölnisch Wasser cztery siedem jeden jeden. Jak sama nazwa wskazuje, jest to woda kolońska. Jeżeli lubicie ciekawostki perfumowe, to zachęcam Was do zapoznania się z historią marki, z historią tej wody. Myślę, że jest to coś naprawdę ciekawego. O tych perfumach nie mówi się zbyt wiele, a moim zdaniem zasługują na znacznie większą uwagę. Co więcej, zapach ten jest podobny do Tom Ford Neroli Portofino, a w zasadzie to Tom Ford podobny jest do tej wody, ponieważ powstała wcześniej. Z tym, że Tom Ford kosztuje osiemset złotych, a ta butelka, która ma trzysta mililitrów, osiemdziesiąt. Oczywiście zapachy te nie są identyczne, Tom Ford jest troszeczkę bardziej wygładzony, mniej ostry, ale podobieństwo jest naprawdę duże. Na uwagę zasługuje również fakt, że wiecie, często jest tak, że w tańszych kompozycjach e, czujemy, że jest to coś tańszego, e, że nie wiem, składniki są syntetyczne.
Tutaj naprawdę mamy orzeźwienie w najlepszym wydaniu. Całość wybrzmiewa bardzo naturalnie. Jak się możecie domyślać, jest to woda kolońska, więc mamy tutaj sporo gorzkich cytrusów, lawendę, rozmaryn, neroli. Jest to woda kolońska, jednak nie jest to coś typowo męskiego. Moim zdaniem jest to unisex, który równie dobrze może być używany przez kobiety, jeżeli tylko lubią kolońskie klimaty. Tak więc jest to kompozycja, która świetnie sprawdzi się na letnie upały. Dla mnie aplikacja tych perfum to energetyczny kop. One niesamowicie orzeźwiają. Naprawdę warto mieć taką butelkę w swojej kolekcji, ponieważ jest to tani zapach, nawet dla samej butelki. Ona jest po prostu przepiękna. Latem te perfumy ze skóry znikają dość szybko i nie ma się czemu dziwić, ponieważ jest to woda kolońska. Natomiast zaaplikowana jesienią utrzymała się na mojej skórze około sześciu godzin. Jedynym mankamentem jest brak atomizera w mojej butli o pojemności trzysta mililitrów. Natomiast wiem, że niektóre pojemności posiadają atomizer, więc musicie to sobie sprawdzić. Gdybym miał wymienić jedne, jedne tylko jedyne perfumy, które uważam, że są najbardziej niedoceniane, to byłby to zapach Armani Eau de Cèdre. Te perfumy mają wszystko, aby stać się bestsellerem, a jakimś cudem nikt o nich nie mówi. Zawsze gdy jestem w perfumerii, to widzę flakon na półkach, który jest gdzieś upchnięty na sam koniec, cały zakurzony i w ogóle wygląda tak, jakby nikt nigdy z niego nie aplikował płynu. Nie mam pojęcia dlaczego, ponieważ są to genialne perfumy, moim zdaniem mega niedoceniane. Jak sama nazwa wskazuje, są to perfumy o tematyce drzewnej. Pierwszoplanowym graczem jest oczywiście cedr. Perfumy te mają znacznie więcej do zaoferowania. Jest tutaj również wyczuwalny bardzo mocnie fiołek, kardamon, również herbata. Gdy kiedyś pokazałem ten zapach osobie z mojego otoczenia, to osoba ta stwierdziła, że jest to bardziej drzewna wersja La Nuit de l'Homme. I oczywiście jest to bardzo luźne skojarzenie, natomiast nuta kardamonu jest bardzo mocna w omawianej kompozycji i wraz z drzewnym klimatem tworzy coś naprawdę pięknego. Omawiane perfumy to podobnie jak La Nuit de l'Homme również perfumy typowo wieczorowe, ale znacznie bardziej poważne i wyrafinowane. Pomimo drzewnego charakteru posiadają otulający pierwiastek, głównie właśnie za sprawą wspomnianego kardamonu, który jest tutaj podany naprawdę genialnie. Nie mogę się nadziwić, dlaczego tak niewiele mówi się o tych perfumach. Jeżeli jeszcze ich nie znacie, sprawdźcie, na pewno nie będziecie zawiedzeni. Były to już dzisiaj ostatnie perfumy. Dziękuję Wam za uwagę i jak zwykle proszę o łapkę w górę dla lepszego zasięgu filmu. Natomiast prosiłbym Was również o to, abyście napisali swoje propozycje perfum, które Waszym zdaniem są bardzo niedoceniane w naszej perfumowej społeczności i które Waszym zdaniem zasługują na znacznie więcej uwagi. Ja się już z Wami żegnam. Do następnego razu. Cześć!